I, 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 i. <laughs> Patrycja ustawia. Dobra. A ja tutaj wam pokażę. Dzisiaj będziemy, zajmiemy się takim, takim nożyskiem i drugim małym nożątkiem. <clears throat> E, głównym celem naszej pracy będzie, e, no jak to powiedzieć, zlikwidować podpis poprzedniego fachowca. No. I na tym opis pracy mogę zakończyć. <laughs> No. No więc ja się tutaj będę, ja się tutaj będę produkował. No nic, działamy. Idziemy na maszynę. No, tutaj mamy szlif wklęsły. O, tutaj będzie widać. Po tym kształcie tu, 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 tu. Widać, że to jest taki szlif wklęsły, okrągły, więc weźmiemy na szlifierkę sobie, weźmiemy ten kółeczko i, i smyrdum dyrdum. Dobra, działamy.
I won't shock waves. I won't when you give me shock waves. I won't when you give me shock waves. When you give me shock waves. I won't when you give me shock waves. I won't I won't I won't when you give me shock waves. I won't
Ok, więc tak to wygląda po przeczyszczeniu. Zaraz to będziemy ostrzyć. Zaraz to będziemy ostrzyć. I już wygląda o niebo lepiej niż wcześniej. Nie jest idealnie, no bo troszkę za mało materiału, żeby było idealnie. No. Dobrze, no to teraz na tormeczku zrobimy. A ta piłka to powiem, że jest ostra. Czuć pod paluchem.
Give me shockwaves. I won't. I won't. I won't when you give me shockwaves. I won't. I won't. Shockwaves. I won't. When you give me shockwaves. I won't. When you give me shockwaves. When you give me shockwaves. I won't. When you give me shockwaves. I won't. I won't. I won't when you give me shockwaves.
No i tyle. Następny. Hej, podoba Wam się filmik? Chcecie więcej takich? To zapraszam do wspierania nas w serwisie Buy Coffee. Na dole w opisie macie link i możecie nam postawić kawę. Czy mnie, czy kierowniczce. I tak razem wypijemy. <laughs> A tak naprawdę dzięki Waszemu wsparciu możemy więcej czasu poświęcić na y, pokazywanie tego, czym się zajmujemy, na kręcenie filmów i, jak, i również na y, rozwój, czyli kolejne kamienie, kolejne maszyny i możemy Wam pokazać właśnie, jak to wszystko wygląda i co jest fajne do, do użytku. To, to jest, czego się fajnie używa, jak, jak się tego używa i jak to się je. Znaczy, jak to się ostrzy. No. <laughs> Więc zapraszamy do serwisu Buy Coffee Tu. Postawcie nam kawkę. Dziękujemy bardzo. A zapomniałem najważniejsze, że y, również z serwisu Buy Coffee Tu też, y, jak tam y, wyślecie nam jakieś wsparcie, to też będą korzystać nasze czworonogi. Więc <laughs> warsztatowe czworonogi, tu trzeba to podkreślić, warsztatowe czworonogi. No. Więc w ich imieniu też dziękuję.
I won't when you hit me sideways.